Szanowni Państwo, w ubiegłym roku rozpoczęliśmy ten projekt, biorąc na tapetę Zbigniewa Wodeckiego. Nie wiem, czy ktoś z Państwa był na tym koncercie. Cieszę się bardzo, cieszę się bardzo. Obiecaliśmy, że wrócimy na scenę Domu Kultury w Przecławiu z projektem Podkarpackie Sięga po największych, korzystając z wielu gwiazd polskiej estrady, po które możemy sięgać. I dziś sięgamy po Romualda Lipkę.
Romuald Lipko stał się bohaterem muzycznym koncertu, którego organizatorem był Dom Kultury w Przecławiu. Zorganizowany w ramach wydarzenia Podkarpackie sięga po najlepszych. Muzycy i soliści zmierzyli się z kompozycjami Romualda Lipki. Muzyk od lat związany z zespołem Budka Suflera współpracował także z polskimi wokalistami sceny muzycznej. Jego piosenki śpiewały między innymi Anna Jantar, Urszula, Irena Jarocka czy Izabela Trojanowska, mówi Krzysztof Prucnal, koordynator całego projektu muzycznego.
No, nuty znamy. Naj, y, największą trudnością według mnie to było zebrać dwadzieścia osiem osób, które uczestniczą w dzisiejszym koncercie, ponieważ większość z tych osób no to są muzycy pracujący w szkołach muzycznych, w domach kultury, więc ogólnie godziny prób i w ogóle daty prób było ciężko zgrać tak, żeby, żebyśmy się mogli wszyscy zebrać i, i po prostu ten materiał przygotować. Wszystkie utwory to będą utwory, które, że tak powiem, skomponował Romuald Lipko, natomiast pewnie nie wszyscy wiedzą, bo akurat Romuald Lipko jest najczęściej kojarzony oczywiście z Budką Suflera, natomiast pisał też utwory, będzie coś z repertuaru Anny Jantar, będzie coś, coś z repertuaru Urszuli, także dużo, dużo bardzo ciekawych utworów, w sumie siedemnaście kompozycji. No mamy tutaj dwadzieścia osiem osób, tak jak powiedziałem wcześniej, jest sekcja smyczkowa, jest sekcja dęta plus zespół, no więc te aranżacje no będą troszkę, jak ja to może tak powiem, <laughs> bardziej przekombinowane, natomiast no muszę powiedzieć, że po pierwszym koncercie, bo jesteśmy już po pierwszym koncercie, no była petarda. I mamy już plany na przyszły rok, no nie mogę teraz powiedzieć, nie mogę powiedzieć, będzie to na pewno kobieta, mogę tak, mogę tak powiedzieć, będzie to kobieta, na pewno sięgamy po, tak jak cały cykl koncertów mówi, sięgamy po największych, czyli będą to na pewno gwiazdy polskiej estrady.
Koncert pokazał kunszt i talent lokalnych muzyków, o czym mogli przekonać się osobiście uczestnicy tego wydarzenia z ostatniego weekendu, mówi Piotr Rysiewicz, muzyk, który działa w Domu Kultury w Przecławiu.
Kompozycje, myślę, wszystkim są bardzo dobrze znane, a jeżeli chodzi o aranżację, to chodziło, żeby to było coś świeżego, coś nowego, coś bardziej nowoczesnego, tak żeby publiczność miała możliwość usłyszenia czegoś zupełnie innego niż w oryginale, niż jesteśmy przyzwyczajeni do oryginałów.
Romuald Lipko w ciągu prawie pięćdziesięciu czterech lat stworzył masę kultowych utworów. Zmarł po ponad półtorarocznej walce z nowotworem. W momencie, kiedy nastąpiła reaktywacja Budki Suflera, wykonywanie jego utworów, jak mówi Łukasz Komar-Muszyński, jeden z występujących w koncercie wokalistów, to duża odpowiedzialność i hołd oddany polskiemu muzykowi.
Z końcówką, z finałem mieliśmy wielki problem. Jak przedłużyć coś, co tak naprawdę ludziom w głowach powinno grać? Nic nie może przecież wiecznie trwać. Jak to zrobić? No i od, spróbowaliśmy otworzyć trochę formę i podobało się ludziom. My też bardzo byśmy chcieli, żeby ta, ta opcja, <laughs> którą w tym momencie serwujemy, żeby ona z Romualdem Lipko się kojarzyła, żeby miała w sobie trochę tego rocka. Dlatego też nawet y, nasz strój miał być z takim troszeczkę eleganckim, ale jednak rockowym stylem. Mam nadzieję, że to wyszło y, po premierze. Słuchajcie, jesteśmy bardzo zadowoleni, bo u nas na scenie słychać było bardzo fajnie, my się bawiliśmy świetnie. Oświetleniowcy oczywiście bardzo mocno po oczach bili, że nie było widać publiczności, ale było ich słychać. Jak słychać, jak ludzie klaszczą, jak, jak śpiewają, to znaczy, że jest okej.
Koncert w ramach wydarzenia Podkarpackie sięga po największych tłumaczony był także na język migowy, bowiem wzięło w nim udział także ponad dwadzieścia osób z Polskiego Związku Głuchoniemych.
Późno, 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 późno jest. Sam wiem, że zbyt późno jest, by zaczynać wszystko.